Dobra, Mareczku, to jest to auto. No jest bardzo ładne, jak widzisz.
Tak. No bardzo ładne.
Także musimy być super extra carefully z tym samochodem.
Nowa bateria. Odpala.
Wiesz co, podładowaliśmy baterię, on nie był odpalany, to musimy to sprawdzić, nie?
Wow! Jak tu w środku? Jak jest w środku?
Nie, no to jest fajne auto.
Dobrze, jeszcze. Spokojnie, spokojnie. Bez gazu na razie. No stał długo, także ma, ma prawo nie zapalić. Około dwóch miesięcy z postoju w porcie na statku, baterie się rozładują, ciężko płyny odpływają.
No.
Spoko, spoko, dobrze.
Będzie żył.
Powinien ten, no a już, już było.
A, i niepotrzebnie mu dałem teraz, bo go przydusiłem.
Palamy. Pięknie pali.
Dobra, żyje.
Dobra, można go zgasić.
Gaszę go. Dobra, Mareczku, to tego mamy. Pokażę ci dwa kolejne auta, nie?
Okej, dobrze.
Wiesz co, tu było takie Porsche, ja dokładnie nie wiem, gdzie chłopaki zaparkowali.
No wiesz, tyle masz tych furek tutaj, że ciężko cokolwiek znaleźć. Jest Porsche, jest Porsche, ja.
Nie, wiesz co, to jest to, to jest ten, ten. On się jeszcze ładuje, widzisz?
No to jest taka sama sytuacja jak z tamtym.
Tak, on stał, podładował się.
Długo w porcie stał, trzeba podładować.
Dobra, sprawdzimy, czy on w ogóle, czy on w ogóle odpala, wiesz, się to położę. O, czekaj, to jest manual. Dawno nie miałem okazji siedzieć w manualu.
Jak to? Ładnie, no super.
Dobra.
To, to nie ma problemu, to wyłącz tego, idziemy poszukać ostatniego.
Bateria ładowała się w aucie przez całą noc, także auto bez problemu odpaliło. On jest też ładny, także uważaj na niego i zwróć uwagę na te wszystkie pakunki tam, które są w bagażnikach.
Tak.
To są jakieś prywatne rzeczy właściciela.
Tak, bo to, okej, dobrze, nie ma problemu.
Także żeby mu to dowieść. Idziemy do Mustanga. Wypchniemy go, dobra?
Pchniemy go. Jest na luzie. I ten.
Dasz radę?
No daj mi, no próbujmy.
Na pewno?
No.
Bo ty jesteś trochę, wiesz, młody już nie jesteś, to...
Co, nie taki? No tak, ja wiem, ale pcham jak młody. Ale tam jak.
Czekaj, powoli, powoli.
Okej, spokojnie.
Tak, żebym tylko drzwi otworzył. Weź go zostaw.
Okej. Mamy.
Taka podróbka Shelby trochę, nie?
Próbuj. Pięknie, no to jest maszyna.